Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Dziś pokażę Wam wakacyjny makijaż, który można wykonać przy użyciu tych paletek właśnie z Revolution samodzielnie. Jak do tego oczywiście się zabrać, jaki można wykonać wakacyjny, letni makijaż na wakacje, właśnie w tym filmiku pokażę Wam. Będę na pewno wykonywać makijaż letni na wakacje, taki plażowy. To wszystko zależy, jak kto lubi. Na początek biorę właśnie bazę. Więc to jest właśnie ten kolorek, ten bardzo delikatny róż. I to jest moja baza. Bardzo dokładnie wklepuję właśnie cień i rozsmarowuję na oku. I jaki kolor właśnie bym chciała włożyć? No to dziś właśnie pokażę Wam taki właśnie, to ma być makijaż wakacyjny, więc tu użyję tego koloru. On nie ma być rażący, tylko ma być ładny. Bardzo skupiam się na tym, żeby te oczy były bardzo dobrze wykonane, żeby nie było właśnie jakichś tam niedociągnięć, bo tego właśnie nie chcę uzyskać. Blenduję bardzo dobrze i do tego właśnie robię takie coś. I teraz właśnie uzyskałam taki już taką fajną poświatę, taki ładny odcień. Do tego właśnie będzie mi potrzebny bardziej taki żółty kolorek, no bo to bardziej wakacyjny jest. Kolor bardzo delikatny, ten żółty, więc trochę sobie właśnie włożę na palec, żeby ten kolor bardziej był widoczny.
Teraz zrobimy takie coś, żeby to wszystko ładnie komponowało się. I ja tutaj użyję na pewno tego cienia, tego tutaj, żeby to ładnie się ze sobą także komponowało i ten odcień oczywiście ma być widoczny, ale nie rażący. Trochę też chcę dodać kolorku jeszcze, więc użyję na pewno takiej delikatnej koloru, bo to jest nasycone bardzo kolorki są z tej paletki i kładę na sam kącik oka. Tutaj, gdzie właśnie się kończy to oko, żeby uzyskać takie przejście. Na pewno będzie ten makijaż dobry właśnie na wakacje. Jak gdzieś jedziemy na jakieś plażę, na jakąś zagranicą. Bardzo fajny, bo moim zdaniem właśnie takie makijaże kolorowe na wakacje są idealne. I nie ma się przejmować, nie można się przejmować tym, że może nam to nie wyjść, bo każdemu to wyjdzie ten makijaż kolorowy. Może być pod kątem fioletu, może być na przykład niebieski, zielony, jak to lubisz. O, to jest indywidualne już zdanie, jak to lubi właśnie. Ja trochę jeszcze zieleni dodam, żeby ten kolor był nasycony. Dobrze. Makijaż oka właśnie mam wykonany i mogę Wam się z bliska pokazać, że wygląda on tak. Bardzo mi się podoba, jest fajnie, naprawdę wygląda. I jeśli chodzi o to, używam tylko tych dwóch paletek.
To są właśnie takie moje ulubieńce, naprawdę, jeśli chodzi o takie kolorowe makijaże. I używam swojego ulubionego tuszu z Avonu. I to by było właśnie na tyle, jeśli chodzi o makijaż oka. Zaraz będę właśnie też jeszcze trochę właśnie cieniować to. I będzie gotowe oko. Dobrze, wykonałam właśnie już makijaż, jest gotowy. Pokażę Wam sobie bardziej z bliska, jak to wszystko wygląda. Moim zdaniem jest bardzo ładnie, bardzo wakacyjnie. Tusz też jest bardzo fajny z Avonu, więc polecam go. No jeśli Wam się filmik podobał, to proszę o komentarz i łapkę w górę. I do następnego razu. Pa!